Mamo! Składam wniosek do K P O na twoje solarium, żebyś dostał jakieś pieniążki.
Ekspresy do kawy, mobilne, dobra. Zobaczymy, czy to pójdzie w ogóle. Dobra, poszło. Salon fryzjerski? Nie wiem, mamo, spróbuję, ale nie obiecuję. Dobra, poszło.
I co jeszcze pazy?
Okej, dobra, pazy. Dobra, pazy, poszły pazy. <laughs> Budkę z kebabem? Ja nie wiem, to może nie pójść.
Budka z kebabem. Fuck yeah! Poszło!
Super, i zaprosimy książula do naszego solarium, żeby testował nasze...
Kebaby, a potem zrobimy pazy.
No to jeszcze zajęcie.
Teatralne, zajęcia wokalne, ci z musicalu się nabiorą. <laughs>
Sala gimnastyczna? Super pomysł! <laughs> Poszło, mamy dofinansowanie, tak!
Kurwa, mamuś, a wszystko to w naszym solarium.